Dzień dobry, kolejny vlogas zaczynamy tutaj z tego mieszkania, z mieszkania Okci. To dlatego, że jeszcze jest malowane, ale wszystko wiecie, oczywiście ja jeszcze zaraz będę tam szedł, malował. Ale dzisiaj jest odcinek DIY. Przynajmniej mamy taką nadzieję. Pogoda nie dopisuje. Wygląda na to, jakby miało cały dzień padać, ale mamy nadzieję, że tak nie będzie. Więc my zabieramy się za śniadanie, zjemy coś i później zaatakujemy, czyli my i wy, właściwie tylko ja i wy zaatakujemy mieszkanie, coś tam pomalujemy, a potem ten obiecany DIY. Okej, jestem już w naszym mieszkaniu i plan na teraz jest taki, żeby pomalować tutaj krawędzie. Zobaczymy, jak będę stał z czasem, bo jeżeli uda się to zrobić stosunkowo szybko, to pomalujemy też sufit. A później jedziemy robić te nasze DIY, co zaraz zresztą też będę tłumaczył wszystko, o co chodzi. Póki co przebieram się i zabieram się tutaj za malowanko. Ależ idealny timing. Zapraszam.
Myślałam, że się nie dobije tutaj.
Czemu?
Pukam i pukam.
Musiałem aparat wziąć. <laughs> Pomalowałem na szybko kanty, tutaj jeszcze jakieś bzdety, tutaj też coś tam pomalowałem. Zabieramy rzeczy, jedziemy tam, gdzie mamy jechać i tam dopiero wytłumaczymy, o co chodzi.
Tak. Dokładnie. No witam. Ja tylko chciałam przekazać moją reakcję, jak tutaj wchodzę, bo ostatnio rzadko tutaj bywam, no bo mieszkam teraz u mamy. Ale jak tu wchodzę i widzę, jak tutaj jest biało i jasno, to po prostu jest tak mega dziwnie, bo właściwie nigdy nie mieszkaliśmy w tak jasnym mieszkaniu, nikt z naszych znajomych nie ma takiego białego mieszkania w 100%. No i my oczywiście chcieliśmy osiągnąć taki efekt, podoba nam się to i chcieliśmy po prostu, żeby całe mieszkanie było pomalowane na biało, żeby były jasne meble, jasna podłoga, <laughs> bo to powiększa przestrzeń, a jednak to mieszkanie nie jest za duże, więc teraz jak tutaj wchodzę i bucha na mnie taka jasność, to to jest, no fajnie wygląda, fajnie.
Tak? Myślałem, że cię przytłacza trochę.
Nie, właśnie ekstra. Oczywiście nie zostawimy tutaj takiego laboratoryjnego wyglądu. Wszystko zostanie udekorowane dekoracjami.
Białymi?
<laughs> Nie, właśnie Wszystko będzie białe,
<laughs> Tak jak mówię.
ale oczywiście już możecie zauważyć właśnie po dodatkach, jakie zdążyliśmy kupić, że będzie jeszcze takie jasne drewno naturalne, różowy, szary albo niejasny, ale to zobaczycie, jak już my też zobaczymy i złożymy w końcu nasz pierwszy mebel, więc naprawdę już nie możemy się doczekać, aż w końcu tutaj zamieszkamy tak na spokojnie.
Albo niejasny. Tak, ale jeszcze jest tutaj tyle takich pierdół, że ja po prostu mam takie urwanie głowy z tym, jak przechodzę sobie z miejsca w miejsce i widzę to, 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 to i to i mówię, o Jezus.
Tak. No jest jeszcze dużo takich rzeczy, ale najważniejsze są te duże. Jak już te duże zostaną zrobione, to te małe to można zrobić w każdej chwili, nawet jak będziemy tu mieszkać. Nawet coś delikatnie odmalować, najwyżej lekko mnie uczuli, ale <laughs> trudno.
No, tego na pewno delikatnego odmalowywania jeszcze będzie trochę. Jak już wszystko ułożymy, to jeszcze będzie tu jakaś plama powstanie, tu jakaś dziura jeszcze nie raz na pewno.
No wiem. No. Dobra, lecimy, bo szkoda czasu. Nasz projekt DIY będziemy realizować u mnie na działce, a raczej na działce moich dziadków, a teraz już działce mojego taty. I to jest tak trochę dla mnie takie emocjonalne, <laughs> bo spędziłam tutaj, nie wiem, 80% mojego dzieciństwa, może połowę, <laughs> nie przesadzając.
No tak, a od czasu, kiedy jakby jesteśmy razem, a jesteśmy razem prawie 7 lat, to odbywałaś tutaj na 2 razy na 3 minuty.
No, to prawda, już później raczej tutaj nie bywałam, więc no, tak dziwnie się tutaj wraca. Szczególnie, że już nie ma tam tego, co było kiedyś, albo tych ludzi i tak dalej, więc no to takie dosyć dziwne. Więc właśnie tam będziemy realizować nasze DIY i nie spodziewajcie się <laughs> fajerwerków. My po prostu tak bardzo się z tego cieszymy, bo po pierwsze to jest pierwsza rzecz, którą robimy w ogóle sami i razem i to jeszcze do naszego mieszkania, więc jesteśmy z tego po prostu tacy zadowoleni i dumni, <laughs> jakbyśmy robili nie wiadomo co.
A dwa, jest to taka rzecz wymarzona, którą Okcia kiedyś znalazła gdzieś tam na necie i bardzo jej się to spodobało, więc staramy się to odtworzyć.
Na Instagramie, tak. To tu. Więc tak się prezentuje działka, a raczej ogród już teraz. Jest totalnie inna niż była kiedyś. Tutaj... Co tak krzyczy? Tutaj kiedyś stała huśtawka, którą mój dziadek sam zbudował, nie wiem, był chyba stolarzem czy coś takiego, więc zrobił mi taką huśtawkę. Tutaj była piaskownica, a tutaj były takie koniki. Niestety nigdy nie miałam rodzeństwa, więc <laughs> nie miałam się z kim bujać.
Ale sama się mówi.
Tam było oczko wodne, które zarosło. Tutaj była część taka ogródkowa, tam rosły truskawki, warzywa, wszystko tam było. No, wygląda to już kompletnie inaczej. Ubrałam się w czarny sweterek, bo będziemy używać czarnego sprayu, ale skoro już tu jesteśmy, to opowiem wam historię mojego <laughs> życia związaną z tym miejscem. Kiedyś jak byłam mała, przyjechałam tutaj właśnie do dziadków zimą i tutaj jest jedno miejsce, które pokazywałam, że było oczko wodne i obok było jeszcze jedno oczko wodne.
Przynajmniej tak to pamiętam, ale może to chodziło o to, które pokazałam. W każdym razie była zima. No i to jeszcze były czasy, kiedy te zimy były dosyć srogie. I tutaj, na tej trawie, było oblodzone wszystko, więc babcia pozwoliła mi wyjść i jeździć sobie na tym lodzie tutaj, ale nie pozwoliła mi się zbliżać do tamtego oczka wodnego. <laughs> No to dobra, ja posłuchałam. Przyszłam tutaj na tą część trawy i po prostu sobie śmigałam na tym lodzie, ale nuda, uznałam po prostu, że już mi się tutaj nudzi, nic się nie dzieje, więc idę na to oczko wodne, które było zamarznięte. No więc ja weszłam, zrobiłam jeden krok i cała wpadłam do tej lodowatej wody. <laughs> Ja pamiętam tylko tyle, że już ktoś przybiegł do mnie, zaczął mnie z tej wody wyciągać. Potem pamiętam, jak leżałam na łóżku właśnie w altance, przykryta kocem, babcia paliła w piecu, nad piecem suszyły się moje rajstopy, moje buty i potem to była nasza tajemnica przed moją mamą. Moja babcia ukryła te rajstopy, bo się <laughs> przypaliły od tego suszenia, więc tak, to właśnie jest historia mojego życia. Dobra, a teraz nawiązując do naszego DIY, mamy tutaj dwa takie białe stelaże. Mamy kilka wsporników, które będą trzymać nasze półeczki w kolorze blatu. I właściwie to by było na tyle z naszego DIY. Po prostu...
Tak, ale właśnie to ma wyglądać mniej więcej w taki sposób. Tyk, no nie wiem, niech będzie gdzieś tutaj. Cyk. I niech będzie gdzieś, niech będzie tutaj. Cyk. I tak te takie dwa stelaże mają być przywiercone do ściany.
Tak.
I tu między nimi oczywiście będą półki.
Mhm.
Taki jest plan, chcieliśmy coś takiego znaleźć na necie, bo jesteśmy leniami, więc chcieliśmy znaleźć na necie.
<laughs> Niestety nie dało się.
Ale to, co znaleźliśmy na necie, kosztowało około 1000 zł za coś takiego, co my chcemy zrobić.
Tak, no.
A my na to tutaj za cały zestaw nawet stówy nie wydamy, więc...
No właśnie. Więc w sumie jedyne nasze zadanie to pomalować to czarnym sprayem.
Nie licząc oczywiście też ściągnięcia tych metek i naklejek takich.
No właśnie naklejek, to będzie najgorsze. I później wytrzeć to acetonem, żeby nie było tego śladu, więc zaczynamy.
Tak prezentują się nasze wsporniki, czy tam systemy wsporników, czy jak to tam się nie nazywa. Używaliśmy nie tego, tylko acetonu, żeby właśnie odtłuścić, żeby lepiej się farba trzymała, czy ten lakier. No i żeby usunąć jakieś tam niedobitki kleju. I mamy też coś takiego właśnie, Okcia będzie teraz zakładać, żeby po prostu wzięliśmy to, nie wiemy, czy to jest potrzebne, ale lepiej wziąć. Pamiętam kiedyś w techniku, nie, w gimnazjum robiłem coś, nie wiem co, ale używałem złotego sprayu i byłem w piwnicy i tego nie używałem. No i tyle, no ale nie pamiętam, czy było z tym źle, czy nie. Chyba nie.
Lepiej użyć.
Chyba nie, bo to był taki fajny zapach, wiecie, taki jak benzyna. No, dobra. Zakładaj. Ja też zakładam i będziemy Robić właśnie to.
Nie, no zrobiliśmy próbę i okazało się, że jest zielony.
Mhm.
Gdzie jakby na etykiecie tego sprayu jest napisane, że kolor pokazuje nakrętka i może tutaj wygląda faktycznie na zielono, ale w sklepie, no nie bardzo, ale w sklepie wyglądało po prostu na najbardziej czarną ze wszystkich, jakie tam były.
Wygląda? Ja powiem wam tak, podsumuję to jednym wyrazem.
<laughs>
XD, <laughs> po prostu XD.
No nie no. Lipa. Dobra, mamy już spray, który <laughs> ma być czarny, więc lecimy.
Tak wygląda to, co zrobiliśmy. Za dużo nie widać, ale tutaj powoli zaczyna schnąć w tym miejscu. Właśnie specjalnie wzięliśmy czarny matowy. Wygląda super i liczę na to, że jak zeschnie się wszędzie, bo jeszcze gdzieniegdzie się świeci, to właśnie będzie tak wyglądało i to naprawdę będzie efekt, będzie wow.
Tak.
Mimo wszystko, nie?
Mi też się mega podoba, no. I będzie nam pasować do uchwytów w kuchni i tak dalej, więc...
No. Których jeszcze nie mamy zamontowanych, ale do piekarnika, do płyty tej indukcyjnej, do zlewu, wow!
No, do zlewu.
<laughs> No i widzicie, to jest nasz pomysł na DIY. Zamiast wydać 1000 zł, to wydajesz niecałą stówę, przy czym większość i tak idzie na spray, szczególnie jeżeli kupicie inny kolor, taki jak na przykład ten tutaj XD, to jest podsumowanie naszych zakupów.
Spray.
<laughs> Więc mam nadzieję, że to nie będzie podsumowanie naszej roboty.
To już ładnie schnie i wygląda mega.
No.
Bardzo ładnie wygląda.
Tak, świetnie wygląda, no. Dobrze, wzięliśmy matowy, a nie taki błyszczący, nie? Błyszczący znacznie gorzej by wyglądał, zresztą widać. No, matowy świetnie wygląda. Polecamy taką zabawę. Nie dość tego, że robicie sobie coś pożytecznego, to jeszcze się fajnie bawicie z tym. W międzyczasie, jak tam nam co nieco schnie, co prawda nie będziemy tutaj, 2 godziny to ma twardnieć i schnąć, nie będziemy tutaj tyle siedzieć, chcemy tylko sprawdzić, jak to wygląda i zaraz lecimy i zostawiamy to.
Ale przyuważyliśmy coś mega fajnego. Znaczy ja jestem trochę tak podekscytowana, trochę <laughs> przerażona. Ale pokażę wam najpierw jedną rzecz.
Taki oto bursztyn.
Tak, tutaj wypłynęła, jak to się nazywa?
Żywica.
Żywica.
<laughs> I żeby nie było, ja jestem geologiem, więc wiem, jak bursztyn wygląda, wiem, jak bursztyn się tworzy i tak dalej. To, że to nazwałem bursztynem, to tak dla jajec. No.
Tak. <laughs> No ale zrobił się tutaj bursztyn, to już jest całkowicie twarde.
No, jest bardzo twarde.
Więc nic tylko, żeby nas zalało znowu, jakaś epoka lodowcowa i ktoś może kiedyś wyłowi.
I będzie taki bardzo ładny bursztyn.
<laughs> Ale z drugiej strony tworzy się coś ciekawszego, co jest mniej spotykane, rzadziej można to znaleźć.
I jeszcze lepszy bursztyn.
Tak. <laughs>
Patrzcie na to.
Tutaj wycieka żywica i jest też mały pajączek, który
No nie taki mały.
niestety został do niej przyklejony, więc jeżeli troszkę więcej tej żywicy tutaj się pojawi, następnie zaleje nas morze. Teraz wam tłumaczę genezę bursztynów. I jak już zaleje nas morze, potrwa gdzieś to zalanie około paręset tysięcy lat, to ktoś będzie miał szczęście, przyjedzie do Świnoujścia na wakacje i znajdzie takiego oto bursztyna z takim oto zwierzęciem w środku, który może już wtedy nie będzie istniał. Zapraszamy w każdym razie tutaj, <laughs> jakbyście mieli przeżyć. Dobra, teraz to widać. Tak już dość fajnie wyschło, ale widać też miejsca, w których chyba może, nie wiem, było za mało tego wszystkiego, czy to po prostu tak to schnie. Tutaj widać, że zrobił się taki bardziej grafitowy. Tutaj dalej jest czarny, ale też są dziury takie grafitowe, takie szarawe. Więc nie wiem, czy całość nie pokryje się taką szarością i trzeba będzie jeszcze raz to przelecieć, czy po prostu będą miejsca tylko takie. No nie wiem, zobaczymy to, ale to raczej już jutro, prawda? Bo już jest takie trochę popołudnie, więc można zawinąć.
Czas na obiad. That's my girl. Okej, ja jestem w domu, Kapi jest w mieszkaniu i maluje sufit. Podjęliśmy taką decyzję, że zjemy obiad, co zresztą już zrobiliśmy, i wrócimy na działkę jeszcze raz psiknąć ten stelaż i wsporniki. Także ja czekam jeszcze przez około pół godziny i pójdę do Kapiego i stamtąd pojedziemy po prostu jeszcze raz na działkę.
Trafiliśmy już na działeczkę, zresztą dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Trafiliśmy na działeczkę. Widzimy tutaj, że ogólnie jest naprawdę dobrze. Z tym, że są niektóre miejsca, co faktycznie nam jakby nie wyszły. Troszkę za mało lakieru chyba daliśmy, więc musimy to po prostu teraz poprawić. Już wam pokazuję. No, tak jak właśnie mówiłem w poprzednich klipach, tutaj czy tam, tutaj są takie miejsca jaśniejsze, takie grafitowe, szare się zrobiły. I się okazało, że nie całość, tylko właśnie niektóre miejsca, tam gdzie najwidoczniej najmniej było tego całego lakieru, więc jesteśmy tutaj popsikać jeszcze jedną warstwę na to dodatkową, bo znaleźliśmy jeszcze jeden wspornik. I no i tyle właściwie, no. Zobaczycie później efekt końcowy, wydaje mi się, że za parę dni dopiero, gdzieś może za tydzień, o co nam z tym chodziło, więc kontynuacja,
Tak, dogramy na pewno, bo jeszcze i tak mamy zapas tych filmików.
no możliwe. Kontynuacja na pewno może być jeszcze później. I popsikane, już teraz widzimy, że zrobiliśmy pewien błąd, zbyt bliska, ze zbyt bliska, tak chciałem powiedzieć. Psikaliśmy. W tym miejscu tutaj widać takie zgrubienie z lakieru. No to niestety ten będzie prawdopodobnie na wylot, ale to nic, bo mamy dwa w zanadrzu, gdyby faktycznie nam coś nie pykło, ale przynajmniej dzięki temu mamy doświadczenie, że trzeba z odpowiedniej odległości to robić, nie?
Teraz możemy iść robić graffiti na murach.
No, możemy na takie wrzuty robić, bo raczej nic nie namalujemy, ale taką wrzutę, wiesz, jak jakieś profesjonalni raperzy z lat 90.
Jakiś podpis, który tylko on rozumie. No dobra. Co, spadamy chyba, nie? W drodze do domu zajechaliśmy jeszcze do Mrówki, bo musiałem kupić odpowiedni wałek i tak dalej, takie pierdoły, pierdoły. I powiedziałem Okci, że jakoś tak dziwnie się ospale dzisiaj czuję i nie wiem, czy to przez pogodę, <laughs> czy i tak dalej, i tak dalej. A Okcia powiedziała, to jedźmy. Nie. Napiłabym się kawy.
Kawy z maka.
Kawy z maka oczywiście, jakże i by inaczej. Więc niestety dzień jak co dzień znowu zaatakowaliśmy maka, ale tym razem tylko i wyłącznie po kawę. Takie dwie, ja wziąłem sobie espresso z naciskiem na K, a Okcia wzięła coś jagodowego.
Ale espresso lemoniadowo-marakujowe, coś takiego jakieś.
Ale coś takiego, lemoniada espresso, coś takiego.
A moje jest czekoladowo-borówkowe, już to próbowałam, ale ty nie, więc może spróbuj, bo mi to brzmi obrzydliwie, ale...
To moje?
Aha. Jakie dobre.
Jeszcze gazowane na dodatek.
Tak?
No.
Uju, to jak zepsute.
Śmieszne.
Ale wymieszaj.
Nie no, nie mieszaj, pij. Pij, głupia. A twoje?
No ja pyszne.
No moje też jest całkiem spoko.
Nie, no to czuć, to tylko dół. Mogę wymieszać?
Mhm. I co?
No czekaj, bo to jest gazowane, nie chcę przesadzić.
Spoko.
Smakuje jak zepsuta kawa, Kapi.
Okcia, zepsuta. To wiesz.
To dobre, nie?
No, twoje jest dobre. To jest dziwne. Nie ukrywam, jest dziwne.
Nie, nie, nie bierzcie tego.
No, jak to lubi, nie?
Chyba że będziecie pić bez wymieszania.
To jest coś podobnego do połączenia Fanty z Coca-Colą i ja wiem, że u nas w Polsce tego nie ma, ale jak byłem
Niemcy to piją na potęgę.
właśnie raz, że Niemcy to piją, a dwa, jak byłem w Tajlandii, to tam też można było kupować tak w puszce takie napoje, czyli taką Coca-Colę z Fantą, gazowane jakieś, takie pierdoły. W każdym razie to smakuje bardzo podobnie.
Ble. Okej, jest następny dzień, czy nawet 2 dni później. My następnego dnia po tych klipach, które widzieliśmy, wróciliśmy, obróciliśmy na drugą stronę, popsikaliśmy wszystko.
Tak, ze 2-3 razy popsikaliśmy i dlatego jesteśmy 2 dni później.
Tak, bo jakby pierwsza strona, którą posprejowaliśmy, była ekstra, była od razu czarna, a druga zrobiła się jakaś taka grafitowa, nie wiedzieliśmy dlaczego, więc no, popsikaliśmy ze 3 razy dodatkowo. Dzisiaj przyjechaliśmy je już ze sobą zabrać, ale niestety pada deszcz i tak, i tutaj zadaszenie trochę przeciekło, wszystko jest mokre.
Zresztą pewnie słychać co nieco.
Mamy nadzieję, że... No wiemy, że nie padało jak to schło, więc
Tak, to zaczęło padać tak naprawdę w nocy, więc to raczej nic...
nie powinno nic się stać.
Tak. Ale musimy dokładnie wytrzeć, żeby przypadkiem nie zardzewiało.
No właśnie.
<laughs>
Więc tak to aktualnie wygląda. Jak widać, tutaj zabraliśmy wcześniej z tego miejsca, bo tu najbardziej padało. No a teraz już padało tak mocno, że przeniosło się na całość.
Tak, padało tak mocno, że pada wszędzie.
No.
Ale chyba wygląda fajnie. Moim zdaniem. Moim skromnym zdaniem wyszło nam
<laughs> Jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego Kapi wiecznie ma na sobie tą samą koszulkę, to jest jego koszulka robocza. Jak widać zresztą po spodenkach, do malowania, do takich rzeczy.
Tak. Tak,
<laughs>
dzisiaj pracowałem, więc uznałem, że się nie przebieram, bo i tak idziemy tylko chwilkę obrócić tam i z powrotem. A potem wracam znowu się dobrze bawić w mieszkaniu, więc wiecie. Po co będę się przebierał?
Także widzimy się już z tym w mieszkaniu, kiedy będziemy przywiercać do ściany i myślę, że już to będzie efekt końcowy. Chociaż nie wiemy, czy będą jeszcze rzeczy, które chcemy na niej postawić, bo jeszcze nie zamówiliśmy.
No taki stuprocentowy efekt końcowy zobaczycie później, ale na pewno zaraz będzie w innym vlogu, ale w tym vlogu na pewno jeszcze po prostu pokażemy, jak przywiercamy, zakładamy półeczkę i jak to się prezentuje.
Tak. Okej, jest parę dni później, my jesteśmy w naszej pięknej kuchni i aktualnie będziemy zabierać się za montowanie naszej półeczki. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko i tak, jakbyśmy chcieli.
Tak, też mam taką nadzieję, ale musimy najpierw...
<laughs> Wszystko wymierzyć dokładnie.
Tak, i musimy się dowiedzieć, na jakiej wysokości ogólnie chcemy wszystko mieć.
A to jest problem, bo nic nie wiemy.
Dokładnie.
<laughs>
Time was hanging at the car hop. You got to be the main attraction, just showing off. Racing, who'll be the lucky one with the Hollywood, Hollywood nights, the Hollywood nights, those Hollywood nights.
Okej, pozaznaczaliśmy miejsca, w których mają być dziurki. <laughs> Średnio nam to wyszło początkowo, ale mamy nadzieję, że bardzo nie zepsujemy ściany, że nie będzie dużo do poprawiania. Także lecimy. Dan, mamy nadzieję, że jest równo. <laughs>
No, mamy nadzieję, bo naprawdę ciężko było to wyliczyć wszystko i dobrze zaznaczyć, szczególnie, że jesteśmy średni w takie rzeczy, gdyż robimy to po raz pierwszy, ale zobaczymy.
Tak. No ale robiliśmy wszystko z poziomicą, więc powinno być ok, ale tak naprawdę...
Sprawdzaliśmy też, ale wiecie, jak się patrzy na to, to się ma wrażenie z jednej strony prosto, z drugiej strony tak minimalnie.
No... Tak. Więc zobaczymy, no.
Zobaczymy.
Trudno najwyżej. <laughs>
Najwyżej trzeba będzie pomyśleć, jak naprawić.
No. Co to było?
No to w to uderz. Zakładamy wsporniczki nasze.
Na razie nie wiemy dokładnie gdzie, więc tak na oko po prostu sobie wkładamy, żeby już zawiesić półki.
Tak, tak.
Potem oczywiście sobie to jakoś...
Tak, ustawimy to, jak będziemy chcieli, ale właśnie sprawdzamy, czy półki nie będą miały takiego skosu, że to, coś będzie na nich postawione, nie będzie zjeżdżać w którąś ze stron. Ale no, wydaje mi się, że nie. No zobacz, ile rzeczy sprawdziliśmy poziomicą.
I może się wydawać tutaj coś względem czegoś krzywe, ale to jest jakby, no moim zdaniem idealnie prosto, bo sprawdzaliśmy i poziomicą tutaj, i poziomicą tutaj. To jest kąt prosty między tym a tym, więc no tu powinno być ideolo.
No zobaczymy.
Już sprawdzamy.
Śrubki będziemy malować na czarno, żeby nie
Tak, tak. Bo tutaj widzimy te właśnie wkręty. Mamy zamiar je pomalować na czarno, żeby się nie odznaczały w żaden sposób. Dobra. Jest good?
Kurde, nie wiem, ja mam wrażenie, że to jest krzywe. <laughs>
Przestań, sprawdzamy. Będzie good, mówię ci. Tak to wygląda. O to chodziło?
Nie, tak.
O to chodziło?
No i tu mamy zamiar postawić jakieś różne słoiczki, takie różne rzeczy.
Tak, tak.
Zamówiliśmy, ale poleciały do Poznania, więc...
Tak jak mówiliśmy.
Nie, nie mówiliśmy jeszcze.
A, nie mówiliśmy. Sorry, to spoiler.
To będzie w przyszłości.
<laughs> Takie coś chcieliśmy osiągnąć, takie coś mamy.
I to właśnie jest w kolorze blatu, także idealnie pasuje.
Tak, to moja koszulka, która by nam pomagała przed chwilą.
I nie przeszkadza, bo jakby idzie na równi ze ścianą, więc mega.
Tak to wygląda. Jeżeli chcecie takie coś sobie zrobić, to zapraszamy na naszą stronę internetową www.sklep Okucia i Kapeć, tam możecie kupić. <laughs> Nie, żartuję. Ja tłumaczyliśmy już co i jak, więc no tak to wygląda. Jest to naprawdę, tak, naprawdę fajne.
Nic skomplikowanego.
My jako żółtodzioby, jeżeli chodzi o takie rzeczy, to zrobiliśmy. Nawet równo, nawet dobrze wygląda, więc zachęcamy do robienia takich rzeczy.
Więc z naszą piękną półeczką w tle żegnamy się. Mamy nadzieję, że taka forma vloga też Wam się podobała, że może ktoś z Was skorzysta, jeżeli zrobicie taką półeczkę, albo może już macie, może już sami kiedyś robiliście, to nie wiem, wyślijcie nam na Instagramie albo wrzućcie na Instagrama, oznaczcie nas, cokolwiek. Więc dziękujemy Wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia jutro.
Koniecznie, koniecznie, o jest.
Pa!
Bye! Okej, tam rurę. <laughs>